Co nowego w siwym domku? No tutaj taka konstrukcja jest. Ciekawa, ale tak ogólnie to się robi coraz jaśniej. Tam już takie ładne skrzydło drzwi jest zamontowane. Na razie zafoliowane. I one już sobie już czeka. Tam na dole nic się nie zmieniło, tylko tyle, że jeszcze panele. No i tu mamy łazienkę. I w łazience jest to już częściowo zrobione, częściowo odsłonięte. Tu jest jeszcze wszystko oczywiście do malowania. No i tu też już się pojawiły kafle i takie fajne dziurki, gdzie trzeba będzie zamontować. Co zamontować? No oczywiście szafeczkę, tylko nie wiadomo, kiedy ta szafeczka będzie. A tu już czeka tron, ale to nic, najważniejsze jest tu. O, to jest najważniejsza sprawa. To schnie i czeka. Spadek jest zrobiony, wyleweczka pod tym papa, wywinięta odpowiednio. Na tym wylewka i to teraz sobie już schnie i czeka do tego, aby na tym zamontować kafle, bo one już też tak naprawdę czekają. I to w zasadzie tyle.